Dobra, dobra, wystarczy. Co za ci? Ha, dobra. Co ci jest?
Nic.
Dziwnie się zachowujesz, no. Ja oglądam mecz, nie odzywam się, a ty nie narzekasz na to, że z tobą nie rozmawiam.
Mhm.
No powiesz mi, o co ci chodzi?
No nic. Kuba.
No. No powiedz.
Ja po prostu cię nienawidzę.
Nie wiesz. Jeszcze raz.
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię z całego serca.
Ja też cię nienawidzę.
Naprawdę?
Tak. Cholernie cię nienawidzę.
Boże, ja się tak bałam.
Dlaczego?
No, że to jest za wcześnie, że...
Daj spokój, przecież jesteśmy razem 10 lat, no to chyba można się nienawidzić i brzydzić sobą, nie? Najwyższa pora, prawda?
No, ale jak? Ty wiesz, jak ja się tobą brzydzę?
No.
Ja brzydzę się każdą cząsteczką ciebie. I ten twój żółty, przekrzywiony ząb. Ja nienawidzę, jak ty otwierasz gębę, żeby coś powiedzieć. Ja po prostu nienawidzę całego ciebie, Kuba.
Ja nienawidzę twojego zapachu. No. I tego rozrastającego się, jakby miał ożyć podwójnego podbródka.
Tak?
Tak.
Ja jestem inteligentna, jestem charyzmatyczna. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego ja za ciebie wyszłam.
Dla moich pieniędzy.
No.
Zosiu, posłuchaj.
Tak?
Czy chciałabyś się ze mną rozwieść?
Kuba.
Ale chciałabyś?
Ty mówisz poważnie? Jesteś tego pewien?
Jestem pewien, że jedyną rzeczą, o jakiej marzę, jest to, aby nie musieć oglądać nigdy więcej twojej twarzy.
Tak! Tak, zgadzam się! Boże, wzruszyłam się.
O, to jest właśnie ten pisk, którego tak nie znoszę. O, dokładnie, dokładnie ten, dokładnie tak. Najpierw pękają mi bębenki, a później przeszywa mi mózg, ciało i duszę.
Ty wiesz, że ja to robię specjalnie.
Naprawdę?
No.
To jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
Moim też.
To komu powiesz pierwszemu?
Mojemu kochankowi, a ty?
Nie wiem, chyba bratu.
No. To jest dobry wybór. Dwie pieczenie na jednym ogniu.